Jakie są podstawowe pojęcia w stylizacji paznokci?
Cześć, nazywam się Marta Rymsza i wraz z marką MAKEAR zapraszam Was na kolejny odcinek serii ZAPYTAJ MAKEAR, gdzie odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania przez stylistki paznokci.
Co to jest apex?
To najwyżej zlokalizowany punkt na paznokciu stylizowanym, ale musisz pamiętać jedną bardzo ważną sprawę. Mamy apex paznokci stylizowanych, ale mamy też apex paznokci naturalnych. Nie zawsze apex paznokci stylizowanych pokrywa się z apeksem paznokci naturalnych.
Co to jest krzywa C?
Krzywa C to jest powierzchnia, ten łuk, który widzisz na powierzchni od góry. I ważne jest, aby była ona symetryczna.
Co to jest linia światła?
Linia światła, czyli to jest taki nowy trend, ale bardzo pomocny. Linia światła to jest odbicie światła na powierzchni. Chcemy, żeby była ładna, symetryczna. Ale pamiętaj, w zależności od rodzaju lampy, ta linia światła będzie wyglądać troszeczkę inaczej. Linia światła jest szczególnie istotna, kiedy aplikujemy nasz top. Wtedy nasze stylizacje wyglądają bardzo ładnie, bardzo gładko. W ofercie MAKEAR znajdziesz top hard glass, dzięki któremu jesteś w stanie bardzo łatwo uzyskać piękną linię światła.
Czym jest wolny brzeg?
Zależy, o którym rozmawiamy, bo mamy wolny brzeg naturalnego paznokcia, który jest zaraz za końcówką naszego łożyska, albo mamy wolny brzeg paznokcia stylizowanego, czyli tak samo, koniec naszego stylizowanego paznokcia.
Czym są punkty wzrostu paznokcia?
Jest to miejsce, z którego paznokieć wyrasta w wałach bocznych.
Czym jest łożysko?
Łożysko jest to miejsce, na którym jest położony, posadowiony paznokieć i po łożysku nasz paznokieć pięknie sunie i wzrasta.
Czym jest hyponychium?
Hyponychium jest to uszczelka, która chroni organizm przed wnikaniem patogenów. Jest ona zlokalizowana między naszym paznokciem a opuszkiem. Zaobserwuj profil makear.official, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami ZAPYTAJ MAKEAR. A jeśli chcesz, aby Twoje pytanie pojawiło się w kolejnym filmie, zostaw komentarz. Do zobaczenia!